Hej, siemaneczko, stęskniliście się, tu vronek i zaczynamy kolejną przygodę z Darksiders. Ostatnio skończyłem na lataniu w kamieniu, a coś się zjebało, no i tyle. Co teraz w takim razie? No teraz wydaje mi się, że trzeba oderwać w tamtą mańkę, ale tak po prawdzie to nie mam pojęcia. Hop, dawaj do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, jest! Dobra, jestem z drugiej strony. I muszę jakoś rozpizgać ten kryształ. O! No idzie. Ty kurwa dziadu jeden. Idź w pizdu na piasek, niech cię zeżre. Niech cię zeżre czerw. Nie zeżre go czerw? To ja go pociacham. Hop. Masz kurwa. Hop. To skoro jeszcze nie chcesz zginąć, to cię kurwa zaszczelę. Taki oporny, albo mam chujową amunicję. Dobra, jebać. No już chowaj giwerę. Dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry. A, mam pewien pomysł. Jakby tak wziąć, rzucić tam i szybko tym zjechać. Kurwa, prawie się udało. Albo tędy jakbym przerzucił po prostu, zamiast biegać jak to łajza. Tam po schodach. A, spierdalando. Nope, nie pykło. Nie pykło. W takim razie wracaj na górę. Trzeba wziąć. Kurwa, nie trafiłem. Jeszcze raz. Gdzie to jest? Tu jest kuleczka. Szybko na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Kurwa, szybciej żeż kręć ty łajzo tym. Ty jesteś kurwa parówa, chłopie. Jesteś tak powolny. Aha, prawie. To też nie to. Kurwissimo. Tu nie zdążę nawet Rzuć to, kurwa, rzuć to tam. Kurwa, i się zapalił. Co za debil. Nie trafiłeś, to kurwa płoń. Biegiem, biegiem, biegiem.
No dobra, jest jeszcze jedna opcja. Po prostu nie mam tego Kurwa, jestem głupi. Dobra, jestem tak głupi. Patrzcie. I teraz, kurwa, biegiem po to. Wziąć. Rzucić. Obrócić. Kurwa, wybuchnie już na dole. Boże, vronek geniuszu, jesteś zjebany jak lato z radia. No i oczywiście, że miałem rację. No. Ech, kurwa, myśleć, kombinować. Tylko co mi to daje? Pytanie brzmi, czy tam górą muszę gdzieś przeleść? Tu nie mam gdzie. Tu wyjdę, przejdę górą. A tam nie ma nic. O! Jestem skurwol. Do egzekucji, idź w pizdu, synek, się mieszasz tu, gdzie dorośli rozmawiają, znaczy, gdzie dorośli się bawią. W razie biegiem. Biegiem. Do góry. I hu, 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 ja wyszło. Dobra, może pójrzę się tego, kurwa. Puść się tego, nie trzymaj się tego. Jak daleko mogę być, żeby to wycelować? Hop. I biegiem w takim razie. Troszeczkę czasu sobie kupiłem. Na górę, no szybko! Kurwa, jesteś zjebany, wojna, jesteś zjebany, naprawdę. Mówię, co masz robić, a ty wyjebane na mnie. Jak kurwa wiesz lepiej. Tylko czemu twój szatański plan nie działa? Hop, wrócił piaseczek. Nie wiem, czemu mi się kojarzy z piaskami czasu z ten. No i teraz leć. Nie w tamtą kurwa stronę, debilu. Czemu on mnie tak bardzo nie lubi? Czemu on tak bardzo ma wyjebane na to, co ja mówię? Czemu, czemu, czemu? Szybko na górę. Czekam, aż to gówno przejedzie. O, teraz dobrze. I kurwa, skończył się czas. No w pizdu jebana kurwa mać. A jeszcze raz. Podejdź. Tu, rzuć. Hop, do góry, do góry, do góry, kurwa, do góry.
Kurwa, do góry wyłaź, idioto. Ja cież pierdolę wojnę, jak ty się nie słuchasz. Zjebane jest to sterowanie jak lato z radiem. Biegiem, kurwa, biegiem. No. Kurwa go nie dotknęło nawet. Teraz już go pocięło. W pizdu jebana kurwa mać. A umrzyj zaraz. Zacznę sobie od nowa i przynajmniej będę miał więcej punktów życia, nie tak jak kurwa teraz jak ta łajza. Biegać kurwa ledwo żywy. Nawet nie wiem kuźwa, czy ja dobrze idę tak naprawdę. A kurwa umrzyj tam u góry. Umrzyj, po prostu zgiń, przepadnij. Kurwa niech cię potnie. Idź w pizdu. A będziesz mnie irytował. No i widzicie, od razu lepiej. Pytanie tylko brzmi, czy ja już mam tam wybuchnięte, czy nie? Mam, tylko nie jest zrzucone. Kurwa, serio. Jak z dziećmi, jak z dziećmi. Skacz do góry. Idź, kurwa, w pizdu ty. A, no, gdzie ja idę? Zaraz, jakbym tu przeszedł. Może tam się da jakoś iść dalej. Może ja jak ten debil próbuję nie tam, gdzie trzeba iść. No to co się dziwić. Hop, podjedź. Zrzuć na dół. Piaski czasu. Hop. No to podejście drugie, teraz z tej mańki. Dobra, spadło, ale chyba tam, gdzie trzeba. Chyba, bo tu jest znowu wyjście na górę. Okej, czyli wychodzi na to, że jestem kurwa debilem. No oczywiście, że jestem debilem. I 10 minut męczyłem się nad tym, żeby wejść tam, gdzie w ogóle nie trzeba było wejść. Nieśmiertelność, o! Zajebiście. Miejmy nadzieję, że tego nie zmarnuję. Hop, może go to zmielić? <laughs> Ja się dobrze bawię. <laughs> Kurwa, jak tortury. O, siedź tam, łajzo.
O, coś mu nie pykło. I tylko duszyczki dostałem, <laughs> ale to jest zabawne. Dobra. Koniec tego dobrego. Zrzucamy piaski czasu. Gdyż, bo ponieważ nie, tu niczego nie ma. Zrzuciłem piaski czasu. Tam dalej nigdzie nie pójdę. Jeszcze szybki check. Czy na pewno, ale według mojej osoby skromnej i tego co widzę, to nie. W takim razie jebut na dół. Hop. I hop. I tu gdzieś powinien być kuźwa niebieski. O, mam. Dobra, no to teraz się możemy bawić. Wyłaź. No, poczekam, aż się skończy. O, idealnie akurat wystartowało. No, przejedź. Ty się wojna chytaj. Na drugą stronę. Hop, dobra, przynajmniej trafiłeś tam, gdzie trzeba. Chyba. O, tak, jest przeciwnie. O, szedł na dół. Dziękuję. Tylko mi doniósł duszyczki, znaczy doleciały same. <gasps> Wielka maszyna parowa! Okej, tutaj też jeszcze jest jakaś zagubiona duszyczka. Poszał won! Tu, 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 tu. Zginął pięknie. Co dalej? No nic, dobra. Trzeba to wyłączyć, na to wychodzi. O! A, bo to było wiertło! No to w pizdu. Powiem wam, że wielu rzeczy się spodziewałem, ale nie, że to jest wiertło. Jeszcze niżej. Hop, tędy, tędy, tędy. Co? Jeb do dziury, nie? O! Ja chcę tam dojść, ja chcę tam kurwa dojść. Tam jest coś dużego i zielonego, to będzie w pizdu warte. Chcę to. Co pod wodą mamy? O kurwa, rybcie, pypcie. Chodźcie kurwa węgorze zjebane. Jeden, drugi, a na śmierć kurwa. Dobra, pozabijane. Jeszcze jakaś łajza kurwa tu lata? Nawet dwie. Umrzyj, kurwa, umrzyj, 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 umrzyj. O, dobrze wyczaiłem, że tu kuźwa żołnierz przynajmniej jeden będzie. No musiał być.
No nie było opcji, żeby nie było żadnego żołnierza na dnie. Kurwa, rybcie nie dają za wygraną. Patrzcie go, jaki kurwa groźny, taki wielki. Rekin ludojad jebany. Niemalże. Jeszcze se popływam jakby co. Kurwa, taki basenik, to wiecie, to fajna rzecz jest. Dobra, dawaj do góry, do góry, do góry, do góry. Tak generalnie rzecz biorąc, normalnie za takie rzeczy się płaci. No ale jednak życie w postapokaliptycznym świecie rządzi się własnymi prawami, w związku z czym tutaj wiele rzeczy jest za darmo. Chyba głównie dlatego, że nie ma komu pobierać opłat. Okej, ale to wciąż nie wesoło jest. Tu jest pod wodą zejście. O, kolejna kurwa rybcia pypcia. Umrzyj w pizdu. Tędy? Nie, jeszcze niżej. Jak ja tego nie zauważyłem przecież? Dawaj pod wodę, nie pitol. Na dno. Nie na dno? Nie na dno. No to do góry dawaj. Tu gdzieś musi być jakieś przejście. No tu jest jakieś takie małe coś. Może tu u góry jakoś wanurkuje jak łajza. Mhm. Okej, kurwa, brawo ja. Nie podoba mi się tylko jedna rzecz. Szybka mapa. Tak, że tam nie ma dojścia. Albo jest, ale ukryte. Dobra, ja to znajdę. Ja pierdykam, co tu się w ogóle dzieje. <clears throat> O, chyba znalazłem to ukryte przejście. Jeps. Kurwa, pociąg. Nie, to nie pociąg. I nie znalazłem ukrytego przejścia, no chyba że... Popchnij, że to tam. Już, dobra, będzie. Skocz na górę. Mhm. Dobra, z tej mańki chcę. Tak, żebyśmy się tam wcisnęli razem. Ja i to pudełko. No gdzieś w bok nie możesz? Zjebane. Dobra, no nic, to w takim razie na popych bierą.
I co, capnie ten? Macka? Na pewno capnie. A, jeszcze trochę. A! Pięknie. Dobra, zaczniemy od skrzynki. Skrzynka jest łatwa do znaczy właśnie nie do przeoczenia, tylko do ogarnięcia. Hop, tu do góry. Okej, ja to oczywiście mogę powysadzać w pizdu. Nie, nie mogę powysadzać, bo kurwa nie mam jak. No, mogę przejść obok. Hop, hop. O kurwa, jakie przyczajone. Patrzcie się, jakie kuźwa przyczajone w pizdu. I wypchła mnie. Się kurwa kampi. No, nakapała śliną niewątpliwie. Ale myślałem, że to tylko taki wałek, pic na wodę, fotomontaż. A tam trzeba dojść. Tam trzeba w jakiś sposób dojść. Co tam kuźwa jest w ogóle? Aha, pusto. Chronomanty żadnej nie widzę. Nie pizgnął tam, żeby to wyjebało wszystko. O Jezusie, ale by się działo. No, to w takim razie trzeba jakoś to uczynić. Kurwa, zdać drugie się nadziałem, no. Dobra. Panie Wojna. Celuj pan w górę. Zablokuję? Nie. Muszę stąd ciepnąć tam daleko. Dobra, damy radę. Hop, ale pizgnie zaraz. Patrzcie, jak wyjebało wszystko w chuj. O! Przyleciały te skurwianiołki. O, to macki też je będą chciały zeżrzyć. Chyba dobrze. A tu chronomanta. Ale na co mnie ona tak naprawdę? Okej, słuchajcie, nastąpiła pewna mała komplikacja, w związku z którą będę musiał w tym momencie natychmiastowo już teraz kończyć. Także, no cóż, sieczkę z aniołków zrobię już jutro. No a teraz, tak jak mówię, no musimy się rozstać. Nie lękajcie się, jutro powrócę, także wszystko spoko. No a teraz wiadomo, Facebook czeka na wasze lajki, ja czekam na wasze subskrypcje. No i słyszymy się jutro. Trzymajcie się i strzała. Hej!